Siemanko, dzisiaj szybki filmik na temat tego, jak nie zrazić się do siłowni, do treningu na siłowni, do po prostu ćwiczeń czy jakiejkolwiek aktywności fizycznej. Po pierwsze, nie możecie przepalać się na treningach. Dużo osób, zaczynając swoją przygodę z siłownią czy z aktywnością fizyczną, zaczyna trenować siedem razy w tygodniu. Czasami niektóre osoby nawet dwa razy dziennie przez siedem razy w tygodniu. I w konsekwencji tego po prostu po tygodniu, po dwóch, no maksymalnie, jeśli ktoś wytrzyma miesiąc, to już jest naprawdę mega kozakiem. To każdy się przepala, nie ma siły na kolejny trening, odechciewa mu się i tak dalej. To nie jest tak, że spada ci motywacja czy cokolwiek, chodzi po prostu o to, że organizm broni się przed tym, żeby się przemęczyć. Oczywiście do tego bardzo duży deficyt kaloryczny, czyli robimy mega mocne treningi, a do tego jemy, nie wiem, tysiąc, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta kalorii. To jest naprawdę mega ciężkie dla naszego organizmu i musimy na to uważać. Optymalnie, naprawdę optymalnie dla osób początkujących to jest trzy razy w tygodniu po około godzinie, godzinie piętnaście, godzinie dwadzieścia. Naprawdę więcej nie potrzebujecie. Musicie zdać sobie sprawę z tego, że jeśli przez pięć, dziesięć, piętnaście czy jaki tamkolwiek czas nic nie robiliście, mieliście jeszcze do tego, nie wiem, pracę siedzącą, zero diety, zero jakiejkolwiek aktywności fizycznej, no jedynie co, to trzeba było czasami podlecieć na autobus, czy nie wiem, przegonić jakiegoś y, ptaka, który kurczę usiadł wam tutaj na balkonie, no to, to naprawdę nie możecie się tak przepalać na treningach, bo to nie ma konkretnie e, żadnego sensu. Czyli trzy razy w tygodniu, godzinka, godzinka piętnaście, do tego na końcu jakieś delikatne rozciąganie, sesja aerobów, konkretny trening siłowy i naprawdę macie wszystko. Nie musicie trenować siedem razy w tygodniu, bo nie przyniesie wam to naprawdę efektów, a tylko po prostu zrazicie się do siłowni. Jeśli chodzi o dietę, musicie mieć odpowiednio dobrany plan żywieniowy. Tutaj tego nie powiem, bo tak naprawdę u każdego jest inaczej. Jeden potrzebuje dwa tysiące kalorii, jeden dwa i pół tysiąca kalorii, tak? Jeśli ktoś waży sto trzydzieści kilo, to nie potrzebuje naprawdę być na tysiąc pięćset kalorii, bo to jest też głupota, bo to jest zbyt duży deficyt i taka osoba wcześniej czy później rzuci się na jedzenie. Z drugiej strony, jeśli wchodzimy na czyste jedzenie tak zwane, czyli na mało przetworzone, ono ma większą objętość, więc z automatu nie będziecie głodni. Więc to jest też tak naprawdę plus. Do tego jakaś podstawowa suplementacja, witamina D trzy, do tego omega trzy.
I tak naprawdę nie potrzebujecie jakichś spalaczy, bo na początku swojej przygody z aktywnością fizyczną, siłownią i tak dalej nie potrzebujecie jakichś mega wyszukanych suplementów. Jeśli chodzi o białko, możecie sobie używać, możecie sobie pić po treningu, ale jeśli macie jego wystarczającą ilość w diecie, to też naprawdę nie będziecie go jakoś dodatkowo potrzebować. Wszystko zależy do tego, jak dobrze macie zbilansowaną dietę. Jeśli nie potraficie sobie pomóc sami, to warto spoży-, skorzystać po prostu z usług jakiegoś profesjonalisty, osoby, która się tym zajmuje od dłuższego czasu. Na pewno nie osoby początkującej, bo często ktoś idzie do trenera i ten trener każe mu po prostu ćwiczyć siedem razy w tygodniu, codziennie robić aeroby. No i wracamy do punktu wyjścia tak naprawdę. Także udać się do profesjonalisty, nie marnować swojego czasu. A jeśli nie chcecie korzystać z czyichś usług, to po prostu, tak jak mówię, trzy razy w tygodniu trening. Na początek to jest naprawdę wystarczająco. Idziecie sobie poniedziałek, środa, piątek i macie z głowy. Dzień treningu, dzień przerwy, dzień treningu, dzień przerwy, później weekend i tak dalej. Macie czas na regenerację, macie czas na odpoczynek, nie zrażacie się tym, że jesteście tam codziennie. Także ode mnie to będzie tyle. Miłego dzionka i pozdro!